Dla wszystkich tych działań i potrzeba nam naprawdę, proszę Państwa, mądrych samorządowców, kandydatów na prezydenta, na wójtów, na starostę, na radnych, bo to jest naprawdę dla nas bardzo ważne. Bądźmy w tym okresie, proszę Państwa, razem. Bądźcie Państwo razem z nami, wspierajcie nas, bo naprawdę jest to nam bardzo potrzebne, Państwa obecność. To nie jest ostatnie spotkanie, odbędzie się spotkanie klubów Gazety Polskiej w najbliższy czwartek o godzinie siedemnastej. Tutaj pan prezes zaprasza na trzeciego maja do biura posła Janusza Cieszyńskiego, tam gdzie było moje biuro senatorskie, tam będzie to spotkanie. Serdecznie Państwa zapraszamy. Jeszcze raz dziękuję. Zapraszam wszystkich kandydatów do rady, osoby zaangażowane, sympatyków naszych, ludzi młodych jak najwięcej i teraz też do wspólnego zdjęcia. Wszystkich Państwa. Starszych te, zapraszam wszystkich oczywiście, ale tu są wszyscy młodzi, ale tu są wszyscy bardzo młodzi. Tu są wszyscy młodzi duchem i o to chodzi.